Dzisiaj kilka słów o ojcu Marcinie Babraju. To dominikanin, który zmarł 2 lata temu, twórca wydawnictwa i miesięcznika W drodze, bo ukazała się książka Romana Bąka Teologia stepu ojca Marcina. Ojciec Marcin spędził w dzieciństwie kilka lat jako dziecko wywieziony do Kazachstanu, potem wrócił z mamą i z siostrą. Kończył studia polonistyczne w Poznaniu, pracował jako redaktor przez jakiś czas, a potem, wstępując do Dominikanów, miał zawsze pragnienie założenia pisma. Stąd dominikańskie pismo założone równo 50 lat temu przez ojca Marcina Babraja. I Roman Bąk, który był przez wiele lat redaktorem miesięcznika W drodze, napisał taki większy esej, to jest początek dużej biografii, poświęcony ojcu Marcinowi i doświadczeniu dzieciństwa tych rozległych stepów Kazachstanu, jak to mogło wpływać, jak wpływało na tego małego, wypędzonego z Polski, z Kresów Rzeczpospolitej człowieka. Ojciec Marcin jest wielkim redaktorem, jest legendą w zakonie dominikańskim. Ostatnie lata swojego życia z dużą już utratą pamięci mieszkał w Krakowie, ale był tym, który przysłużył się do najpiękniejszego dialogu chrześcijaństwa z kulturą. To za jego czasów zaproszeni przez niego w miesięczniku W drodze pisali tacy polscy pisarze jak Anna Kamieńska, Andrzej Kijowski, ale Julian Stryjkowski, Roman Brandstaetter i można by wymieniać wielu takich, którzy potrafili odnaleźć język komunikacji z kulturą, chrześcijański język, a zarazem którzy sami pokazywali, że można po prostu odnaleźć w kulturze wątki chrześcijańskie, wątki religijne. To wszystko zasługa ojca Marcina Babraja, stąd te kilka słów o tej małej książeczce jemu poświęconej.